I największym, wie pan, szczeblem kariery, na który może się wspiąć Ukrainiec, to jest listonosz. A to i tak jak ma wiele szczęścia.
Skąd w Ukraińcach była taka nienawiść i skąd oni wzięli te metody, bestialskie metody, tak o których pan przed chwilą powiedział, w zabijaniu polskiej ludności?
Decyzja o wymordowaniu Polaków nie była decyzją spontaniczną. Skoro Hitler mógł zrobić to z Żydami, to dlaczego my nie możemy tego zrobić z Polakami?
Dzień dobry, Wojciech Mulik, witam w rozmowie live Gońca. A zanim zaczniemy, chciałbym Państwa gorąco zachęcić do subskrypcji naszego kanału. Robi to jedynie 22% z Was. Chcielibyśmy tutaj dążyć do tego, żeby było to przynajmniej 50%. Dzięki Wam, jeżeli subskrybujecie, możemy tworzyć jak najlepsze treści. A moim i Państwa gościem jest dzisiaj historyk, autor książek takich jak Wołyń, Zdradzony, Obłęd 44, Ukraińcy, autor również kanału Historia Realna, Piotr Zychowicz. Witam serdecznie.
Czołem i dziękuję za zaproszenie.
W jaki sposób przed wydarzeniami na Wołyniu postrzegali nas, tuż przed wydarzeniami na Wołyniu postrzegali nas Ukraińcy? Czy faktycznie tożsamość narodowa była już wtedy tam na tyle silnie zakorzeniona, że powszechnie uważano Rzeczpospolitą za okupanta?
No wie pan, pańskie pytanie jest pytaniem natury kolektywnej. Natomiast ja uprawiam historię w sposób indywidualny, bo interesuje mnie człowiek, a nie masy. Chociaż też oczywiście. W związku z tym na to pytanie można odpowiedzieć tylko w jeden sposób. Oczywiście byli różni Ukraińcy, którzy w różny sposób postrzegali Polskę. Natomiast jeżeli zastanowimy się nad nastrojami całego tego społeczeństwa, czy na Wołyniu, czy w Galicji Wschodniej, no to oni oczywiście postrzegali Polskę w sposób negatywny. Dlaczego? Dlatego, że mieli zupełnie inną perspektywę na te wydarzenia, w których brali udział, niż Polacy. Cały spór między Polską a Ukrainą, czy też inaczej, między Polakami a Ukraińcami, żeby być ścisłym, był po prostu klasycznym, tradycyjnym konfliktem o ziemię.
Po upadku właśnie Austro-Węgier doszło tutaj do walk między Polakami a Ukraińcami, tak jak pan mówił, doprowadziło to tutaj do tego, że zajęliśmy Galicję Wschodnią. Została ona włączona do naszego odrodzonego państwa. W jaki sposób polityka II Rzeczpospolitej wpłynęła na stosunki z mniejszością ukraińską w latach 1918-1939?
Wie pan, no ta polityka trochę tak miotała się od ściany do ściany. No bo inną politykę prowadzono w Galicji Wschodniej, którą uważano za taki matecznik ukraińskiego nacjonalizmu. Inną prowadzono na Wołyniu, gdzie po zwycięstwie Piłsudczyków był taki oświecony wojewoda, nazywał się Henryk Józewski, który próbował przeprowadzić model asymilacji państwowej. Znaczy, krótko mówiąc, endecy, narodowcy uważali, że trzeba przeprowadzić projekt asymilacji narodowej, czyli tak dociskać śrubę tej ukraińskiej społeczności, no żeby zamienić ich w Polaków.
Moim zdaniem to nie było realistyczne. Z jednej strony mieliśmy do czynienia z terrorem ukraińskim, czyli strzały do dygnitarzy państwowych, Piłsudskiego na przykład próbowali zabić we Lwowie, skuteczny zamach na posła Hołówkę, którego zastrzelili w łóżku Ukraińcy w Truskawcu, skuteczny zamach na ministra Pierackiego, którego tutaj blisko na ulicy Foksal zastrzelił ukraiński zamachowiec. No i plus takie wystąpienia antypaństwowe, czyli nie wiem, no, napady na pocztę, zrywanie, taki tradycyjny sabotaż i dywersja. Czyli krótko mówiąc, oni uważali, że Polska jest okupantem i prowadzili taką, a nie inną akcję antypolską. I to na początku prowadziła Ukraińska Organizacja Wojskowa, UWO, a potem oczywiście OUN, który w ramach, im głębiej w lata 30. bardziej się radykalizował i faszyzował. Jak Polacy na to odpowiadali? Polacy oczywiście na to odpowiadali represjami, czyli na przykład najsłynniejszą z nich to jest taka kampania tak zwanej pacyfikacji Galicji Wschodniej, która polegała na tym, że polskie wojsko, polska policja weszła tam do kilkuset wiosek na terenie Galicji Wschodniej, no i spacyfikowała tych ludzi, nie tak jak Niemcy czy SS podczas II wojny światowej, ale nadal było to nieprzyjemne. Była jedna wielka demolka, rozbijanie pieców, zalewanie naftą zapasów mąki, pobicia, kilka trupów, plus te słynne tulipany, czyli wie pan, wieszanie ukraińskich dziewczyn za nogi i wtedy te halki kolorowe układały się w takie tulipany. To oczywiście było dodatkowym elementem radykalizującym obie strony, no ale wydaje mi się, że największym problemem dla Ukraińców było to, że była taka polityka systematycznej dyskryminacji tej społeczności. Nie właśnie jakieś takie bardzo brutalne działania, tylko to, że proszę pamiętać, że na tych terenach, o których mówimy, Polacy stanowili większość w miastach, na przykład we Lwowie oczywiście, no ale Lwów był trochę taką polską wyspą w ukraińskim morzu, to znaczy na terenach wiejskich w niektórych miejscach no 100% po prostu stanowili Ukraińcy, na przykład na Wołyniu Polaków było w ogóle kilkanaście procent. W całym olbrzymim województwie wielkości Belgii. Więc jeżeli ma pan sytuację, w której niemalże wszyscy mieszkańcy tego województwa wołyńskiego są Ukraińcami, a jednocześnie wszystkie stanowiska państwowe zajmują Polacy i największym, wie pan, szczeblem kariery, na który może się wspiąć Ukrainiec, to jest listonosz, a to i tak jak ma wiele szczęścia, no to oczywiście ci ludzie uważali się za obywateli drugiej kategorii i słusznie oczywiście, no.
Mamy już pierwszy telefon do naszego studia. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam tu pytanie do gościa programu.
Słucham.
Czy pan ma może wiedzę, skąd w Ukraińcach Była taka nienawiść i skąd oni wzięli te metody, bestialskie metody, tak o których pan przed chwilą powiedział, w zabijaniu polskiej ludności? Z czego to wynikało? Czy pan ma może wiedzę jakąś na ten temat? I to tylko tyle. Dziękuję.
Dziękujemy.
Bardzo dziękuję panu za to pytanie. Z czego wynikała ta nienawiść? To powiedzmy sobie w ten sposób, że żeby było jasne, decyzja o wymordowaniu Polaków nie była decyzją spontaniczną, tak jak próbuje to przedstawiać właśnie ta część historiografii ukraińskiej, której jestem nastawiony bardzo sceptycznie, tylko ta decyzja zapadła na najwyższym szczeblu. Najpierw to było kierownictwo ukraińskiej organizacji nacjonalistów na Wołyniu i tam główną rolę odegrał słynny Kłym Sawur, wyjątkowo paskudny typ. Potem Prowet OUN na czele ze słynnym Szuchewyczem, który teraz ma niestety status bohatera narodowego na Ukrainie, zaaprobował te metody, które zostały użyte na Wołyniu i przeniósł je na teren Galicji Wschodniej. Z perspektywy kierownictwa organizacji nacjonalistycznej ukraińskiej chodziło o bardzo prostą rzecz. Pozbycie się Polaków z tych terytoriów fizyczne, no, zamordowanie części, reszta może sama ucieknie, po to, żeby w przyszłości te tereny były czyste jak łza, jak oni mówili, z perspektywy narodowościowej i żeby zostały przyłączone do przyszłej Ukrainy, żeby już nie były terenami spornymi. Bo jeżeli nie będzie Polaków, to nie będzie problemu. Więc odpowiadając na pytanie naszego gościa, moim zdaniem kierownictwo ukraińskie, czy też OUN-u, podjęło tą decyzję na chłodno, bez emocji. To była taka kalkulacja. Skoro Hitler mógł zrobić to z Żydami, to dlaczego my nie możemy tego zrobić z Polakami? Oni tak mówili otwartym tekstem. Oni zobaczyli to, że Niemcy w taki sposób przeprowadzili Holokaust strasznie drastyczny. No to skoro tak można, to my też w ten sposób będziemy rozwiązywali swoje problemy z wrogą grupą etniczną. W związku z tym moim zdaniem to było na chłodno. Natomiast żeby przeprowadzić taką operację w terenie, no i zacząć przejść od słów do czynów, od planu do czynów, czyli mordować tych ludzi, no to oczywiście musiała być olbrzymia nienawiść i ta nienawiść była podsycana przez OUN UPA w odpowiedni sposób, ale oczywiście na to nakładały się niezliczone ilości sąsiedzkich konfliktów. Pamiętam taką moją rozmowę, po prostu załatwiali w ten sposób ludzie swoje jakieś tam konflikty jeszcze z czasów przedwojennych. Do tego dochodzi jeden bardzo ważny instynkt, to znaczy chciwość. Pamiętam taką moją rozmowę z panią, która przeżyła masakrę we wsi Ichrowica. To było wyjątkowo dramatyczne, bo doszło do tego w Boże Narodzenie. No i ja się ją pytam, sąsiad po prostu tam wziął udział w tym pogromie Polaków. Ja pytam się tej pani, no to ten sąsiad to musiał być jakiś zażarty nacjonalista. A ona mówi, panie proszę, no niech pan będzie poważny, on czytać nie potrafił. W związku z tym to nie było tak, że ten facet spał z broszurą Bandery pod poduszką, tylko Kierowała nim zwykła ludzka chciwość, ponieważ ci Polacy, ta pani i jej rodzice, mieli dom, który miał kryty był blachą, a tamten facet mieszkał pod strzechą. Oni mieli 3 krowy, on miał jedną krowę. Oni mieli wiadro metalowe, a tamten facet miał kubeł drewniany. I w związku z tym motywem też była chciwość, ponieważ ci ludzie z reguły, którzy tam rzezali Polaków, przejmowali ich własność. Teraz, dlaczego takie straszliwe metody? No a po prostu jak się używa do mordu tego, co się ma pod ręką, czyli siekier, cepów, kos, pił, no to nie może ładnie wyglądać, mówiąc bardzo brutalnie, prawda? Więc proszę sobie wyobrazić teraz ludzi wchodzących do tych wiosek po pogromach na ogół nad ranem, jakie oni tam zostawiali straszne widoki. Ci ludzie uciekali, bronili się w jakiś sposób, w związku z tym tych ciosów bardzo często należało zadać kilka, kilkanaście być może, żeby uśmiercić tę ofiarę. W związku z tym ten widok był koszmarny po prostu, jaki tam był zastawany na miejscu. Używano tych wszystkich narzędzi chłopskich z powodów dwóch. Pragmatycznego, to znaczy po prostu tych oddziałów UPA w terenie na Wołyniu było za mało uzbrojonych w broń palną, żeby mogły to wszystko udźwignąć, to dzieło ludobójcze. No a po drugie, od samego początku UPA zdawało sobie sprawę, że przyjdzie czas rozliczeń. I oni, i na to też są dokumenty, specjalnie wciągali w to masy chłopskie na zasadzie mobilizacji, większego lub mniejszego przymuszania, bo inni szli chętnie, inni przecież niechętnie. I wyglądało to w ten sposób, że najpierw polską wieś zajmowali strzelcy, czyli ta oddział UPA, kureń, sotnia, a potem wchodziły te masy siekierników zmobilizowanych z innych wsi z siekierami i oni, jak to się mówi, kończyli robotę. No i tych wszystkich ludzi do tego używano po to, żeby potem można było mówić to, co mówią teraz Ukraińcy. A to nie było żadne zaplanowane ludobójstwo, tylko to było spontaniczny bunt chłopski. Jest to oczywiście nieprawda, nie był to żaden spontaniczny chłopski ruch. Wciągano tych ludzi, żeby tak zamaskować to, że to była właśnie taka rewolucja polskich panów.
To miało w taki sposób inscenizować po prostu to, że to jest rzekomo spontaniczne, także przelała się nienawiść.
Tak. Tak, i wie pan, i właśnie był ten argument. Polscy panowie nas gnębili przez 500 lat, tak? No to ludzie nie wytrzymali, ich wyrżnęli siekierami, ale my, kierownictwo OUN, nie mamy z tym nic wspólnego. W związku z tym moim zdaniem oni już podejmując tą decyzję i decydując się na takie, a nie inne sposób przeprowadzania tej czystki etnicznej na Polakach, już myśleli o przyszłości, żeby móc potem umyć ręce i powiedzieć: nie, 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 to chłopi spontanicznie mordowali siekierami.